Dzień dobry, Krzysztof Nakonieczny, to jest Biznes Teraz, a Business Insider Polska jest teraz na konferencji Europe, Poland, Ukraine Rebuild Together dwa tysiące dwadzieścia trzy, a naszymi gośćmi są Bogusława Rudecka, dyrektor projektu Business for Ukraine Center ze Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wojciech Konończuk, dyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Józef Lang, dyrektor biura Warsaw Enterprise Institute w Kijowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest druga taka konferencja, drugi kongres, który organizuje Związek Przedsiębiorców i Pracodawców. Pani dyrektor, co zmieniło się od zeszłorocznego kongresu i czego oczekują polscy przedsiębiorcy od tego typu inicjatyw?
Tak, rzeczywiście to już po raz drugi organizujemy tak gigantyczną imprezę, tak gigantyczną konferencję, na której zgromadziliśmy dzisiaj chyba ponad siedemset osób. Ale konferencja Rebuild Together to nie tylko coroczna konferencja, ale również cały zestaw wydarzeń, które jej towarzyszą, czyli drobniejsze branżowe, sektorowe wydarzenia, a także wydarzenia w jednoczące biznesy między Polską a Ukrainą, które się odbywają nie tylko w Polsce, ale również i na Ukrainie. Co się zmieniło? Przybywa nam firm z Ukrainy. Rośnie apetyt ze strony polskich firm, które chcą wchodzić na rynek polski. No i to dobrze. Dlatego robimy to wydarzenie, żeby ich networkingować, żeby ich poznawać, żeby wiązały się relacje.
Panie dyrektorze, wojna niestety trwa. Po wybuchu wojny, po ataku Rosji na Polskę byliśmy też świadkami wielkiej pomocy Polaków, wielkiej ofiarności Polaków wobec Ukraińców. A teraz jak jest właśnie z polityką władz w Kijowie dotyczącą polskiego biznesu? Czy biznes ukraiński jest gotowy przyjąć tę też ofertę wsparcia polskiego biznesu w procesie odbudowy Ukrainy i transformacji gospodarki ukraińskiej?
No, z całą pewnością ukraiński biznes potrzebuje wsparcia nie tylko ze strony polskiego biznesu, ale szerzej w ogóle unijnego biznesu. Temu też ma służyć proces integracji Ukrainy z Unią Europejską. Mimo trwającej od szesnastu miesięcy wojny, państwo ukraińskie konsekwentnie próbuje wdrażać reformy, wiedząc, że bez tego nie ma mowy o decyzji Unii, żeby, miejmy nadzieję, że to nastąpi w końcu tego roku, żeby rozpocząć proces akcesji, negocjacji akcesyjnych Ukrainy do Unii Europejskiej. Więc to, co byśmy pewnie wszyscy chcieli, przedsiębiorcy i polscy, i unijni, ale myślę też, że ukraińscy, żeby po obu stronach granicy unijnej i ukraińskiej były podobne przepisy, podobne otoczenie prawne, no to wymaga wielkiego wysiłku na poziomie legislacji, na poziomie wdrażania, na poziomie walki z tymi takimi tradycyjnymi bolączkami ukraińskimi, jakim jest brak państwa prawa, brak niezależnego sądownictwa, czy też cały czas problem z korupcją. Mimo, jak powiedziałem, trwającej wojny, państwo ukraińskie próbuje cały czas pewne rzeczy z sukcesami też w wielu sferach wdrażać, natomiast cały czas do, do końca tego procesu jeszcze droga daleka.
Pan kieruje biurem Warsaw Enterprise Institute w Kijowie. Bywa pan często w Ukrainie. Proszę powiedzieć, o czym powinni pamiętać polscy przedsiębiorcy, którzy chcą pojawić się biznesowo w Ukrainie?
Przede wszystkim należy pamiętać o tym, że z jednej strony jest to kraj, w którym cały czas toczą się działania zbrojne, cały czas trwa wojna, co oczywiście nakłada pewne ograniczenia w wielu kwestiach, od kwestii tak praktycznych jak przekraczanie granicy, czyli niemożliwość pojechania, niemożliwość polecenia samolotem na Ukrainę, tak jak to było wcześniej, czyli jest to, jest to logistycznie trudniejsze, po szereg ograniczeń prawnych, takich jak, jak ograniczenia na wywóz, chociażby jak ograniczenia na wywóz kapitału z, z Ukrainy. Z drugiej strony też należy pamiętać, że zagraniczne przedsiębiorstwa polskie, ale nie tylko, nawet w czasie wojny aktywnie inwestują na Ukrainie, widzą szanse, jakie są w tym kraju. I też należy pamiętać, że Ukraina jako duży kraj Inwestycje, które dokonują się teraz zagraniczne, one są z reguły w zachodnich obwodach Ukrainy, które z jednej strony są blisko granicy z, z Unią Europejską, z Polską, a z drugiej strony są relatywnie daleko od działań zbrojnych.
Takim praktycznym aspektem jest to, że żeby wjechać na teren Ukrainy, trzeba mieć paszport. Może nie wszyscy pamiętamy, że do przekraczania granicy potrzebny jest paszport. Pani zdaniem o czym to jeszcze powinni pamiętać polscy przedsiębiorcy, którzy chcą albo wrócić na Ukrainę, albo pojawić się tam biznesowo?
No, wszystkie wspomniane przez Józka aspekty są oczywiście ważne, natomiast muszą na pewno pamiętać, że są rzeczywiście poza Unią Europejską. Zasady są nieco inne, nastawienie kulturowe, mentalne jest też nieco inne i na to na pewno muszą zwracać uwagę. Ale mus-, muszą i powinny korzystać z, ze wsparcia partnerów, bo to zawsze budowanie relacji na miejscu, wchodzenie w kontakty z partnerami na miejscu zawsze powoduje, że taki przedsiębiorca czuje się bezpieczniej, bo może być prowadzony nieco za rękę. A więc budowanie tych relacji z partnerami na, na miejscu jest super ważne również w kontaktach z władzami centralnymi czy też i administracyjnymi.
Pani wspomniała też o pewnych takich wątpliwościach, które mogą mieć przedstawiciele biznesu, ale czy zmienia się w Ukrainie otoczenie prawne? Czy Ukraina zmienia swoje warunki prowadzenia biznesu tak, aby przyjąć te wielkie procesy inwestycyjne, które czekają ten kraj?
Tak, to się zmienia, choćby dlatego, że od kilku lat Ukraina implementuje umowę stowarzyszeniową, w tym jej część gospodarczą. Więc Ukraina także jest zobowiązana do przyjęcia części unijnego dorobku prawnego, który ma sprawić, że docelowo ten reżim prawny po obu stronach granicy na tym etapie będzie podobny, a docelowo, kiedy Ukraina stanie się, miejmy nadzieję, kiedyś członkiem Unii Europejskiej, będzie identyczny, prawda? Więc wtedy będziemy mieli do czynienia z wspólnym rynkiem, kiedy Ukraina będzie częścią wspólnego rynku. No na tym etapie jednak to wojna jest, jak już też była dzisiaj tutaj mowa, pewnym utrudnieniem, tak? Znaczy pewne przepisy zostały, choćby dodatkowe opodatkowanie dla biznesu nałożone, więc to jest proces, który no, siłą rzeczy zajmie dużo czasu, natomiast on, on, on postępuje mimo trudności związanych z konfliktem zbrojnym.
Panie dyrektorze, przedstawiciele jakich branż powinni szczególnie być zainteresowani prowadzeniem biznesu w Ukrainie w tym procesie transformacji i przebudowy gospodarki w czasie wojny i mamy nadzieję, że wkrótce już po wojnie zwycięskiej dla Ukrainy?
Patrząc na to, jakie teraz inwestycje są dokonywane na Ukrainie przez firmy zagraniczne, no to mamy do czynienia przede wszystkim z przemysłem drzewnym, z branżą meblarską, gdzie zagraniczne firmy, unijne firmy, w tym także polskie firmy dokonują inwestycji. Tutaj Ukraina jest ważnym źródłem i surowców, ale również miejscem produkcji niektórych elementów oraz branża spożywcza. Tutaj chociażby w obwodzie wołyńskim niedawno były inwestycje na rzędu kilkudziesięciu milionów dolarów w fabrykę, fabrykę makaronów, czyli w, w przemysł przetwórstwa, przemysł spożywczy. To są te branże, gdzie nie tylko jest, są jakieś możliwości, ale biznes, biznes zagraniczny aktywniej, aktywniej widzi i I już teraz obecnie, mimo ograniczeń spowodowanych, spowodowanych wojną, spowodowanych obostrzeniami, już aktywnie inwestuje na Ukrainę.
Mam,
Przy czym jakby tutaj istotnym aspektem jest to, że tych inwestycji jako całości na Ukrainie, przynajmniej z Polski, nie ma jakoś bardzo dużo. To nie jest, to są powolne decyzje, powolne kroki, stopniowo przybywa. Oczywiście cały czas słyszymy o jakichś firmach, które się decydują na wejście. Na poziomie deklaratywnym wie, wiemy, że jest zainteresowanie bardzo duże, że po prostu chyba, chyba dwa i pół tysiąca firm zgłosiło się do Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu i mówi, że są zainteresowani wejściem na rynek ukraiński. Natomiast nie jest to jeszcze na tym etapie masowy napływ inwestycji. Teraz jest dobry czas na właśnie badania, badania przygotowawcze, może jakieś zdalne due diligence, badanie możliwości, rozpatrywanie, rozglądanie się, a nie czekanie do czasu, kiedy nastąpi rozejm w jakiejś formie.
to mam pytanie.
To chyba trzeba też dodać, jeśli mogę, tak
Tak.
Jasne.
szybko też trzeba dodać, że Ukraina to zwłaszcza był rynek bardzo wymagający, to był trudny rynek. Tak? Wojna nałożyła dodatkowe, dodatkowy czynnik, jakim jest bezpieczeństwo, więc nie ma dzisiaj wielkich inwestycji międzynarodowych na Ukrainie, dlatego że wojna jest takim czynnikiem, który sprawia, że one są po prostu niemożliwe, szczególnie w tych obwodach, które są przy strefie frontowym, czy też blisko strefy frontowej.
Tak.
Jakieś tam niewielkie są w, w Ukrainie Zachodniej. Ten punkt ciężkości państwa ukraińskiego gospodarczy też się bardziej do obwodów zachodnich przeniósł. Natomiast tak jak było powiedziane, to jest dobry moment, żeby pewne rzeczy zacząć przygotowywać, dlatego że wojna się w końcu skończy. Miejmy nadzieję, że później, wcześniej niż później. Pewne rzeczy warto robić już teraz, żeby potem być przygotowanym, mieć dobre miejsce w pozycjach startowych.
To mam pytanie o takie A B C. Jeżeli ktoś nie prowadził nigdy biznesu w Ukrainie, no to od czego powinien zacząć? Skąd ma czerpać informacje, czy jego firma ma szansę w ogóle się pojawić, czy jego branża jest tam potrzebna i z kim się ma kontaktować, jeżeli chce nawiązać takie relacje? Może pani dyrektor.
No, przede wszystkim musi sobie zrobić badanie rynku, prawda? My tutaj bardzo chętnie asystujemy jako Związek Przedsiębiorców i Pracodawców. Też planujemy rozbudowywać ten nasz komponent asysty firmom polskim w Ukrainie. Planujemy poszerzyć zespół w Kijowie i chcemy rzeczywiście doradzać, asystować w procesie ekspansji na rynek ukraiński, dostarczając informacji. Znowu, jeszcze raz to powtórzę, ale to rzeczywiście niezwykle istotny aspekt. Budować relacje, robić networking z odpowiednimi partnerami procesu inwestycyjnego.
Czyli państwo jako Związek Przedsiębiorców i Pracodawców mogą skontaktować firmy z ich odpowiednikami w Ukrainie.
Tak jest. Tak.
I tu, tutaj też bym dodał, że jako Warsaw Enterprise Institute mamy również dedykowany, dedykowany projekt Serwis Odbudowy Ukrainy, w ramach którego mamy obecność, tak samo jak Z P P, mamy obecność i w Kijowie, ale również na poziomie regionalnym. To są trzy punkty kontaktowe w Łucku, w, we Lwowie i w Winnicy. I tu również możemy wspierać, wspierać polskie firmy zarówno w w dostarczaniu pewnych, pewnego wsparcia informacyjnego co do sytuacji w zachodnich i centralnych obwodach Ukrainy, ale również co do, co do pewnych, pewnych kontaktów, umożliwienia kontaktów, czy to z władzami samorządowymi, czy to z ukraińskimi przedsiębiorcami. Właśnie niedawno przeprowadziliśmy dwa takie, dwa takie pierwsze wydarzenia w, w Lwowie i w Łucku, gdzie byli obecni polscy i ukraińscy przedsiębiorcy.
Panie dyrektorze, Ośrodek Studiów Wschodnich, jego ekspertki i eksperci od lat śledzą sytuację w Ukrainie. Proszę powiedzieć, jaką rolę pełni teraz Polska w tych relacjach Ukrainy z Unią Europejską?
Myślę, że jeszcze ważniejszą niż przed wybuchem tej wojny. To, że Ukraina dostała status kandydacki trzy miesiące po rosyjskiej agresji, to jest także dzięki wysiłkom polskiej dyplomacji. To, że Ukraina jest dzisiaj blisko otrzymania czy rozpoczęcia negocjacji akcesyjnych, to też jest dzięki wsparciu strony Polski, bardzo silnemu innych państw regionu. Polska była takim państwem, który tradycyjnie pomagał, że miała tutaj czołową rolę, jeśli chodzi o państwa Unii Europejskiej, wprowadzić Ukrainę, szczególnie po latach dziewięćdziesiątych, początku dwutysięcznych, na pewną mentalną mapę w społeczeństwa zachodnioeuropejskich, elita zachodnioeuropejskich, które patrząc na wschód widziały głównie Rosję, a jak myślały sobie Ukraina czy Białoruś, to myślały sobie rosyjska strefa wpływów, a nie część przestrzeni europejskiej. Więc ta rola Polski to pewnie nie jest on w ten sposób oceniana, jak powiedziałem, przez, tylko przez Polaków, ale wystarczy się choćby do um, tych słynnych wywiadów, wykładów, przepraszam, profesora Timothy'ego Snydera, które święcą triumfy na YouTubie, profesora Yale, znanego historyka Europy Środkowej i Wschodniej. On też tą rolę Polski dzisiaj, ale też w dwudziestym wieku, kultura paryska, Jerzy Giedroyć, on tą rolę Polski bardzo wypukla.
Patrząc w przeszłość, mamy takie doświadczenia biznesowe z, z Irakiem, z obecnością Polski wtedy, pewnych planów właściwie, które dotyczyły odbudowy Iraku i no, dla wielu ekspertek, ekspertów ta, to jest taki antyprzykład tego, jak biznesowo się pojawiać. Oczywiście jest to sytuacja inna, Ukraina jest naszym sąsiadem, ale o, czego też przedsiębiorcy w tej takich próbach nawiązania relacji powinni się wystrzegać, na co powinni uważać, albo co może być zagrożeniem dla super wspaniałych relacji biznesowych jeszcze większych w przyszłości. Zacznę może od pani dyrektor.
Może Wojtek będzie tu lepszym ekspertem w temacie Iraku.
W temacie?
Co może być zagrożeniem dla tych relacji biznesowych Polski i Ukrainy, bo mogą pojawić się różne spory na przykład w przyszłości.
O, te spory to już są. Widzimy ich całkiem, całkiem dużo. Myślę, że ich liczba będzie tylko, tylko rosła.
Choćby i dziś.
No takim oczywiście kluczowym tego elementem jest kwestia pewnej rywalizacji producentów rolno-spożywczych z obu krajów. Polska jest dużym producentem rolnym, nie największym w Unii Europejskiej. Francuzi są więksi, czy Niemcy są więksi. Także, co jest ciekawe, jeśli chodzi o produkcję zbożową. Ukraina jest rosnącym producentem rolno-spożywczym. To jest podstawa gospodarki ukraińskiej. sześćdziesiąt procent eksportu ukraińskiego w ostatnich miesiącach to jest, to jest eksport rolno-spożywczy, więc ta konkurencja jest oczywista. Unia Europejska w ubiegłym roku zniosła granicę, tymczasowo granicę celną, co spowodowało napływ w większym stopniu towarów rolno-spożywczych z Ukrainy, co nie spodobało się wszystkim producentom rolnym w Polsce.
Więc te napięcia, jakie są między z jednej strony producentami ukraińskimi, z drugiej strony polskimi, czy innymi unijnymi, bo to nie jest tylko kwestia rynku polskiego czy producentów polskich rolno-spożywczych, ale innych państw, które są w regionie. Od, właśnie od Bułgarii aż po, na południe od Bułgarii aż po, aż po, aż po Polskę przez Słowację, Rumunię i tak dalej, prawda? Więc to są pewne napięcia, którymi politycy z obu stron granicy, to myślę, że warto podkreślić, muszą się nauczyć zarządzać, bo one są do pokonania.
Pana zdaniem, jakie są zagrożenia dla tych relacji w przyszłości biznesowych?
Tutaj oczywiście mówiąc, mówiąc o tych relacjach biznesowych, ale o pewnych oczekiwaniach, o których pan, pan też wspomniał, nawiązując do przykładu irackiego, sądzę, że też jakby bardzo ważne jest, żeby w, w Polsce i zarówno w opinii, w opinii publicznej, ale też w, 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 wśród przedsiębiorców, żeby mieć realistyczne podejście do tego, co możemy osiągnąć, do tego, jakie mamy możliwości. I tutaj również patrząc na to bardzo w takim realistycznym kontekście, sądzę, że nie tylko należy, należy jakby tonować pewne, pewne oczekiwania, żeby nie było powtórki z rozczarowania, w, w, jak było w przypadku odbudowy Iraku, ale też patrzeć na pewne pozytywne strony. Polskie towary już są obecne bardzo widocznie na Ukrainie. Wystarczy przejść, przejść po sklepach i to nie tylko spożywczych, ale budowlanych czy, czy innych, żeby zobaczyć, jak mocno polskie towary, polskie produkty są obecne, są obecne na rynku ukraińskim i tutaj wojna nie tylko nie zastopowała tego, co więcej spowodowała wzrost eksportu z Polski na Ukrainę, jeszcze większą obecność polskich towarów, więc Ukraina to mimo wszystko to jest, mimo odpływu części, części ludzi, uchodźców, to nadal jest znaczny, znaczny rynek. I to również jest szansą dla polskich producentów, którzy już to wykorzystują poprzez zwiększanie eksportu na Ukrainę.
Może bym dodał, jeśli mogę, tylko że to jest też tak wielki potencjał do wykorzystania potencjalnie dla polskich eksporterów, dlatego że Ukraina jest w drugiej dziesiątce polskich partnerów handlowych, natomiast Czechy, które są czterokrotnie, około czterokrotnie mniejsze pod względem populacji, są na drugim miejscu jako ten partner handlowy, eksportowy dla polskich producentów z udziałem siedmioprocentowym, więc tak naprawdę przy założeniu dwa czynniki trzeba, muszą być spełnione, czy koniec wojny i systematyczny, konsekwentny rozwój gospodarki ukraińskiej, rola rynku ukraińskiego w całym polskim eksporcie będzie, będzie wówczas rosła.
Mhm. I tutaj w zależności od tego, jak się skończy wojna i co się stanie, tak, tak, tak bardzo wtedy zmienia się zakres nisz, w których polscy eksporterzy będą mogli korzystać. Tutaj warto przytoczyć choćby przykład tej tamy w Kachowce, bo jeśli tama nie byłaby odbudowana, to natychmiast robią się grunty pod uprawę i to, to jest, no to jest miejsce, gdzie można wyeksportować powiedzmy polskie maszyny rolnicze. Także w zależności od tego, gdzie i jak się skończy wojna, tak wachlarz możliwości może się rozszerzać albo zawężać.
Czyli pole do wzrostu tego, tej wymiany handlowej jest jeszcze bardzo duże, ten potencjał jest bardzo duży.
Tak.
Związek Przedsiębiorców i Pracodawców prowadzi wiele inicjatyw takich informujących, edukujących polski biznes, jeżeli chodzi o Ukrainę. Może pani powiedzieć, jakie to są inicjatywy i na czym one polegają?
Związek Przedsiębiorców prowadzi przede wszystkim Biznes Centrum dla Ukrainy, a więc to jest miejsce, w którym zarówno polscy, jak i ukraińscy przedsiębiorcy mogą znaleźć informacje o prowadzeniu biznesu tu lub tam. I tu mogą się uzbroić w niezbędne narzędzia, w niezbędne wyposażenie do, do intelektualne, edukacyjne uzbrojenie do prowadzenia biznesu w Polsce czy na Ukrainie. To jest nasze takie zasadnicze wsparcie, jak chodzi o biznes polsko-ukraiński. Natomiast naszych, my mamy o wiele więcej inicjatyw, jak chodzi o Ukrainę. Choćby wspomniane biuro nasze w Kijowie, które wspiera także polskie i ukraińskie firmy w zależności od potrzeb. Myśmy otworzyli to biuro po kilku miesiącach od wybuchu wojny. Potem, potem zorganizowaliśmy taki duży projekt I T Skills for You, gdzie jednak kształcimy specjalistów ukraińskich w technologii, w technologii cloudowej. To we współpracy także z naszym członkiem, członkiem Amazon Web Services. Także tych naszych inicjatyw związanych z, z, z biznesem albo ze sprawami okołoukraińskimi jest naprawdę znacznie dużo.
Państwo bywają w Ukrainie, znają Państwo dobrze to państwo. Pan kieruje biurem Warsaw Enterprise Institute w Kijowie. Jakie są teraz nastroje, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu, ale z punktu widzenia Ukraińców?
Z punktu widzenia Ukraińców to, to jest bardziej złożone pytanie. Z jednej strony wielu ukraińskich przedsiębiorców, wielu ukraińskich biznesmenów, często ludzi bardzo zamożnych, przez to, że zaczęła się wojna, wyruszyli na front, często jako ochotnicy. Znam osobiście przypadki ludzi, którzy mogli, mogli ubiegać się o zwolnienie, czy to ze względu na liczbę dzieci, czy to ze względu na wiek. Są to bardzo zamożni ludzie, ale wybrali pójść, zarządzają średniej albo nawet dużej wielkości firmami, ale woleli pójść, pójść na front jako ochotnicy, nawet jako zwykli żołnierze. Więc no, dla takich ludzi biznes schodzi na, na dalszy plan. Wojna również powoduje, tak jak już wspomniałem wcześniej, cały szereg ograniczeń związanych z działalnością biznesową, ale również wykształca, wykształca nowe zapotrzebowania, nowe obszary, w których biznes również, również się odnajduje.
Tworzy szereg problemów takich oczywiście chociażby z dostępnością siły roboczej w związku z zapotrzebowaniem, zapotrzebowaniami wojska, ale mimo to ukraiński biznes nadal działa. Ukraińskie firmy z różnych branż cały czas działają. Poza strefą frontową życie toczy się w sposób w miarę normalny, oczywiście z wojną, z wojną w tle.
Miejmy nadzieję, że przyszłoroczna konferencja Europe, Poland, Ukraine Rebuild Together odbędzie się już w warunkach pokojowych, kiedy Ukrainki i Ukraińcy będą mogli cieszyć się wolnością i będą mogli tak jak chcą rozwijać swoje państwo, a polski biznes będzie w tym aktywnie uczestniczyć. Gośćmi Biznes Teraz byli Bogusława Rudecka, dyrektor projektu Business for Ukraine Center ze Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Wojciech Konończuk, dyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich. Dziękuję.
Dziękuję.
Oraz Józef Lang, dyrektor biura Warsaw Enterprise Institute w Kijowie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszam Państwa na kolejne odcinki Biznes Teraz.